Dziś jest wtorek, dziewiątego lutego, w kolejnym odcinku Coast to Coast. Witam Was Krzysiek Uzdowski. Trochę działo się w N B A, gdy nas nie było. New York Knicks niespodziewanie zwolnili swojego trenera. Zbliża się Weekend Gwiazd, który, który startuje już, już za kilka dni. I właśnie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie głównie o tych dwóch rzeczach, a ze mną jest jak zwykle niezawodny
Piotrek Zarychta.
No i właśnie Piotrek, czy, czy zwolnienie trenera New York Knicks było dla Ciebie niespodzianką? Czy, czy też się tego zupełnie nie spodziewałeś? Czy może gdzieś tam jednak z tyłu głowy sądziłeś, że Phil Jackson może, może taki ruch wykonać?
Eee, powiem tak, nie było dla mnie niespodzianką, że Derek Fisher został zwolniony, ale było niespodzianką dla mnie to, kiedy został zwolniony. Eee, bo wydawało mi się, że teraz, ja wiem, może oczekiwania w stosunku do Knicks nagle zostały zbyt wysoko napompowane przez, przez ten fragment ze stycznia, kiedy oni naprawdę fajnie grali, kiedy wygrywali regularnie mecze. Potem przyszedł dołek związany z kontuzją Carmelo Anthony'ego, trochę złych decyzji, chociażby Dereka Fishera na meczach i to wszystko się zaczęło sypać, dziewięć porażek w dziesięciu kolejnych meczach. No i tak i nie, i zgadzam się i się nie zgadzam z, z Philem Jacksonem. No, no, możliwe, że on będzie miał lepszy pomysł na to, kogo zatrudnić od przyszłego sezonu, bo Kurt Rambis na pewno nie pociągnie tej drużyny do playoffów.
Tak. Trudno się zresztą nie zgadzać z Philem Jacksonem, bo jednak to jest człowiek, który trochę pierścieni w swojej, w swojej karierze ma, trochę mistrzowskich pierścieni. Mm, bez wątpienia Knicks będą teraz szukać kogoś od przyszłego roku. Kurt Rambis ma zostać trenerem tymczasowym do, do końca tego sezonu, ale kilka nazwisk, o których, mm, którymi Phil Jackson może być zainteresowany, się pojawiło. Podobno strasznie pracę w Nowym Jorku chciałby rozpocząć Tom Thibodeau. I to pierwsze pytanie, jak myślisz, jakby wyglądała współpraca Toma Thibodeau z Carmelo Anthonym?
Nie wiem, jakby wygląda ta współpraca. Jedna rzecz jest na pewno obiecująca w tej kwestii, to jest to, że Carmelo Anthony w tym sezonie broni. To jest nowa jakość w jego grze i na pewno pod tym kątem pasowałby trochę bardziej do, do Toma Thibodeau niż jeszcze w porównaniu chociażby do poprzednich rozgrywek. Ale, ale jedna rzecz, która moim zdaniem jest niemożliwa do zrobienia. Tom Thibodeau i trójkąty.
<laughs>
Nie, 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 nie. Tu będzie ktoś, kto się zna na trójkątach, kto te trójkąty będzie wprowadzał dalej, e, więc tu Toma Thibodeau myślę, że nie będzie w Nowym Jorku, nie za czasów, nie za erę Phila Jacksona.
No właśnie, ktoś, kto zna trójkąty, wydaje się, że kandydat może być...
Przepraszam.
Wydaje się, że na zdrowie. Wydaje się, że kandydat może być tylko jeden. Mm, szczególnie po tym.
Brian Shaw.
<laughs> Tak, tak. Yy, Brian Shaw albo, albo Luke Walton.
Albo Luke Walton, który trójkąty zna nieźle.
No widzisz, i, to, i tu się pojawia problem, tak?
I
Pojawia się problem taki, że Phil Jackson będzie musiał ze swoją żoną toczyć walkę o Luke'a Waltona prawdopodobnie.
<laughs>
Bo przecież ja, ja nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto ma chociaż kapkę zdrowego rozsądku, chciał zatrzymać Byrona Scotta na kolejny rok w Los Angeles Lakers. Także tam się zwolni posada i myślę, że Luke Walton z racji tego, że wiele, wiele lat grał w Lakersach, ma na pewno jakiś tam sentyment i, i myślę, że mógłby chcieć tam, tam grać. E, tylko teraz pytanie, to, i to będzie do nie, bardzo ważny osąd dla niego do zrobienia, gdzie ma lepsze miejsce do rozwoju dalszego? Czy, czy są to New York Knicks, gdzie skład wydaje mi się jest lepszy e, już w tej chwili i nawet w perspektywie przyszłego sezonu niż, niż w Los Angeles Lakers?
To, to, to zależy od tego, ko-, które miejsce w drafcie będą mieli Los Angeles Lakers, tak mi się wydaje.
I jeżeli utrzymają w ogóle miejsce w drafcie, tak?
Tak, jeśli w ogóle otrzymają.
E, i, a, ale na korzyść Lakers przemawia przede wszystkim to, że tam nie będzie miał z góry narzucone, że musisz grać trójkąty.
Mhm.
I to jest, to jest ogromna przewaga Lakers moim zdaniem. E, no wiadomo, oba miasta, obie drużyny przyciągają jak magnes, no bo to są dwie z, nie wiem, z trzech, czterech największych marek w całej, w całej N B A, tak? Myślisz N B A, to Lakers i Knicks bardzo szybko przychodzą ci, ci na myśl i bardzo, bardzo są kojarzeni jedni i drudzy. E, ale co, co wybierze Luke Walton, to będzie bardzo ciekawe. Ja myślę, że Phil Jackson tutaj może stać trochę na straconej pozycji ze względu na to wymuszenie e, grania, grania trójkątów. Luke Walton wcale nie musi chcieć grać trójkąty. On świetnie się sobie poradził w Golden State na początku tego sezonu przecież.
No to jeśli nie Luke Walton, jeśli nie Tom Thibodeau, jeśli prawdopodobnie nie mimo wszystko Brian Shaw, e, no to kogo byś widział na stanowisku trenera? Czy, czy jest szansa, że Phil Jackson wróci, e, odświeży, odświeży swój garnitur i, i samemu przejmie tą drużynę, czy, czy takiej szansy już raczej nie ma?
Wiesz co, nie wierzę w to, żeby Phil Jackson miał wrócić, bo on przede wszystkim musiałby odświeżyć swoje zdrowie, a to wcale takie proste w jego przypadku nie będzie. E, więc pod tym kątem się przede wszystkim obawiam. Ja bym bardzo chciał, żeby oczywiście Phil Jackson wrócił na ławkę trenerską, bo, bo takie nazwisko to zawsze jest magnes, taki na, on, on zresztą wiadomo, to jest najlepszy prowadzący trójkąty w historii N B A, tak? To, to nie on je wymyślił, ale to on najlepiej je egzekwował jako, jako szkoleniowiec. Nie wierzę w to, żeby Phil Jackson wrócił, a kto inny? No tu jest, tu jest naprawdę duży, duży problem. Może Patrick Ewing, który co prawda z trójkątami nigdy nie miał do czynienia, ale może to byłoby takie pozytywne budowanie wizerunku. Postawimy na Ewinga, otoczymy go asystentami, którzy znają się na trójkątach i to oni będą tak naprawdę prowadzić zespół, a, a Patrick Ewing będzie taką e, marionetką trochę, pacynką taką, tak dokładnie.
Pacynką?
No, no pomysłów jest na pewno sporo. No, myślę, że kogoś, kogoś takiego, kogo byśmy się do końca nie spodziewali, e, znajdzie Phil Jackson, jeżeli nie dogada się z Luke'em Waltonem, a Luke Walton powinien być dla niego pierwszą opcją.
Tak, no do, ma, ma, ma jednego zawodnika, który do trójkątów jest świetny. Kristaps Porzingis bez wątpienia w ciągu kilku lat nadaje się, no tak, <laughs> nie tylko do trójkątów, ale, ale mało jest takich zawodników, którzy potrafią robić rzeczy na parkiecie jak Kristaps Porzingis.
I to nie tylko do trójkątów.
Więc
Myślę, że może, możemy nie znaleźć takiego zawodnika drugiego, wiesz, no bo on ma ile? dwa dwadzieścia wzrostu.
tak, zastanawiam się jeszcze o kolejnym,
Stretch czwórka, stretch piątka, bez problemu, tak przodem, tyłem do kosza, z obwodu na pod koszem.
o kolejnym zawodniku, który został wybrany w tym drafcie, czyli Karl Anthony Towns. Ja nie wiem, czy to nie jest najbliższy zawodnik Kristapsowi Porzingisowi w N B A obecnie.
Myślę, że może być, może być Karl Anthony Towns, tylko no, Towns na razie dużo rzadziej rzuca za trzy punkty.
No tak, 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 ale, ale ma zasięg, więc to, to, to jest coś, co potrafi robić, ale niekoniecznie z tego korzysta, też pewnie dlatego, że jego trenerem jest kolejna, kolejna drużyna, która będzie szukać wymiany, wymiany swojego szkoleniowca po tym sezonie.
Ma. Sam Mitchell.
Ciekawe, ciekawe ile drużyn jeszcze postanowi na, na zmianę, bo mówi się też głośno o tym, że z Sacramento ma odejść George Karl. Nie zdziwmy się, jeśli po, po nieudanych playoffach trenerzy opuścił, opuszczą drużyny tak, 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 tak jak Grizzlies chociażby. Wydaje mi się, że jeśli David Joerger nie, nie zrobi znowu niczego więcej niż pierwsza runda, to bardzo możliwe, że Grizzlies usunął swojego trenera, więc będzie się działo na pewno w N B A, ale będzie się działo też w najbliższych dniach w N B A, bo rozpoczyna się to, to na co najbardziej czeka Piotrek Zarychta w trakcie sezonu,
Czyli możliwość odespania.
<laughs> czyli możliwość odespania. Tak, rozpoczyna się Mecz Gwiazd. Czy Mecz Gwiazd jest tak, jak mi się wydaje, od dwunastego lutego do czternastego lutego, czy, czy mi się coś pomyliło?
Tak, tak, dwunastego w piątek jest Rising Stars Challenge.
Tak. No proszę, super.
trzynastego i pewnie mecz celebrytów, jak, jak to zwykle ma miejsce.
Tak, mecz celebrytów.
Potem w sobotę są konkursy, no i wiadomo, niedziela, danie główne. Bardzo solidne spanie przez całą noc. Rano nie trzeba wstawać, pisać statów i skrótów, także to jest ulubiony moment sezonu dla mnie.
Tak, to jest rzeczywiście, to są wakacje dla piszących N B A, bo później przecież jeszcze te kilka dni wolnego, które N B A od jakiegoś czasu daje swoim zawodnikom. E,
Tak, a wystarczy przecież tylko wrzucić highlighty. Nikt, nic, nikogo nic więcej nie interesuje w perspektywie meczu. Nie wiem, chyba że ktoś kontuzję tfu, tfu złapie.
chyba że złapię, no na pewno będzie jedna interesująca kwestia, o której możemy sobie porozmawiać. E, tak.
Czy Kobe Bryant przekroczy trzydzieści procent z gry?
Tak, chciałem zapytać, ująć to pytanie nieco inaczej, w stylu, czy Kobe Bryant zdobędzie M V P, ale możemy też porozmawiać o tym, czy Kobe Bryant zdobędzie więcej niż trzydzieści procent z gry.
No na pewno będzie cisnął mocno na, na ten tytuł, tak? Ja myślę, że to może być podobna sytuacja, jak była z Michaelem Jordanem, jak on grał ostatni swój weekend gwiazd w dwa tysiące trzecim roku.
Tak.
Jordan wtedy był blisko, był blisko statuetki M V P po tym, jak trafił taki rzut z odchylenia nad Shaunem Marionem w końcówce dogrywki, ale, ale Kobe wyrównał.
Tak, tak, tak.
Kolejną dogrywkę wygrał już Zachód i Kevin Garnett zgarnął wtedy statuetkę M V P.
A Jordan wtedy miał jakąś też fatalną skuteczność, nie wiem, osiem na dwadzieścia pięć jakoś tak, no poniżej czterdziestu procent na pewno, więc myślę, że Kobe może się w podobnych okolicach zakręcić.
Kobe ostatnio grał całkiem nieźle, zaliczył trzy spotkania z rzędu na dwadzieścia punktów, raz przekroczył nawet grubo ponad trzydzieści, trzydzieści osiem z Minnesota Timberwolves, więc forma rzeczywiście jest. Więc kto wie, być może Kobe Bryant zaskoczy wszystkich i będzie nie tylko naj... Bo zakładam, że M V P dostanie z pewnością, bo od jakiegoś czasu na M V P głosują chyba kibice. W tym roku inaczej pewnie nie będzie. Więc no, nie wyobrażam sobie, żeby kibice zagłosowali na kogoś innego niż Kobe Bryant. Pytanie, czy gdy wygra Wschód, to czy, czy Kobe Bryant tak czy siak tę statuetkę dostanie?
A, to jest też głupota dla mnie. Ja wiem, że ludzie jak najbardziej trzeba zarabiać na es em esach i tak dalej, ale
Tak, to jest głupota. To jest zresztą głupota co do wszystkich konkursów. Ja nie wiem, jak jest w tym roku, czy, czy oni... Bo rok temu chyba było powrót do normalności podczas sobotnich konkursów, że to sędziowie chyba oceniali wszystko.
podczas jednego konkursu tak naprawdę, no bo wiesz, no w konkursie trójek to, to nikt nie ma co głosować, w konkursie wsadów.
No tak, no tak, no tak. Tak, tak, tak. Takich czasów jeszcze nie dożyliśmy, że <laughs> kibice będą wybierać zwycięzcę konkursu trójek. Na przykład kto ma ładniejszy rzut, czy Steph Curry, czy Klay Thompson.
No, na przykład.
Jest, jest Chris Bosh w konkursie rzutów za trzy, z, z którym niektórzy mają pewne pretensje. Jak myślisz, czy Chris Bosh ma jakiekolwiek szanse w tym?
Myślę, że ma szansę Chris Bosh. Chris Bosh ma tak zwany swag. Ja myślę, że ja, jak jemu zacznie wpadać, to, to Chris Bosh będzie, będzie regularnie siekał.
Słabo.
A jeszcze będzie miał dodatkową motywację, bo przecież mecz jest w Toronto, więc, więc będzie na pewno pod tym względem też ciekawie.
Tak.
No fajnie jest.
Ciekawe, czy zostanie wybuczany podczas tych swoich rzutów.
Ja myślę, że nie bardzo, no bo wiesz, mecz gwiazd to jest takie, takie spotkanie, gdzie miejscowych kibiców nie ma aż tak dużo. Tam celebryci się zjeżdżają, gwiazdy się zjeżdżają, bilety są dużo droższe, przyjeżdżają ludzie z całych Stanów, tutaj w tym wypadku też z Kanady całej, myślę, przyjadą. I komu się będzie chciało buczeć na Chrisa Bosha, to, to, to już myślę nie te, nie te czasy. Poza tym to jest mecz gwiazd, a nie mecz sezonu regularnego, to nikomu na zwycięstwie przecież nie zależy.
Tak, zakładam.
Ty, tym bar- a poza tym Chris Bosh będzie grał w drużynie wschodu, czyli w drużynie razem z Kylem Lowrym i DeMarem DeRozanem.
Tak. W tym roku nie mamy konkursu Shooting Stars. Być może dlatego, być może dlatego Chris Bosh został przesunięty do, do rzutów za trzy punkty. E,
No przecież on Shooting Stars to powinno być nazwane jego imieniem.
<laughs> tak jest. Powinien być sponsorem. No, zamiast, zamiast Foot Locker, zamiast Taco Bell powinno być Chris Bosh Shooting Stars. E, ale jest inny konkurs, który dostał trochę odświeżoną formę i z którego chyba powinniśmy być zadowoleni. E, Skills Challenge.
Występuje w nich, w nim ośmiu zawodników, czwórka niskich zawodników obwodowych i czwórka zawodników wysokich, między innymi DeMarcus Cousins, Draymond Green, Anthony Davis i Karl Anthony Towns. I czy, czy, czy ty wiesz, czy to się odbywa w jakichś parach, czy po prostu każdy, każdy bije się?
Nie wiem.
Okej, ale wydaje...
Nie wiem, ale na pewno fajnie, że są takie, takie nazwiska.
Tak, fajnie, że są takie nazwiska i jak myślisz, czy gdyby, gdyby to nie odbywało się w parach, gdyby była to klasyczna rozgrywka po prostu, to który z tych wysokich zawodników miałby największe szanse, żeby utrzeć nosa tym obwodowym?
Się... Myślę, że Draymond Green. Tutaj nie ma w ogóle dwóch, dwóch zdań, nie ma znaku zapytania przy tym. Jest człowiek, który odpowiada za rozgrywanie w Golden State Warriors w drużynie, w której jest Steph Curry, który on ma więcej asyst od Stepha Curry'ego, więc o czym, <coughs> przepraszam, o czym w ogóle mówimy?
Tak, tu, tu znowu wszystko, znowu wszystko zadecyduje się przy rzucie. To jest konkurs, który teoretycznie ma sprawdzać swoje umiejętności podań, umiejętności kozłowania piłki, ale, ale i tak czy siak ten konkurs zazwyczaj rozstrzyga się przy rzucie.
Mhm.
Rok temu,
Tak, ten rzut z pięciu czy sześciu metrów na wprost kosza.
tak, rok temu wygrał go chyba niespodziewanie Patrick Beverley, bo mało kto by się spodziewał, że on pokona zawodników takich jak Steph Curry, bodajże Damian Lillard, no ale troszeczkę wbrew temu, co pewnie chciała N B A, wygrał ten konkurs Patrick Beverley i w tym, w tym sezonie będzie bronił tytułu. Później mamy konkurs rzutów za trzy punkty, o którym już trochę mówiliśmy, bo w przypadku Chrisa Bosha, czy nie wiem, czy jest jeszcze jakieś nazwisko, którego według ciebie zabrakło w tym konkursie? Zawodnik, którego chciałbyś zobaczyć, a nie, nie, został, nie, nie dostał zaproszenia od ligi.
Oczywiście. Kristaps Porzingis na przykład. Ja bym chciał, żeby było tak, tak jak jest właśnie w konkursie Skills Challenge, także mamy czterech graczy, którzy, połowa graczy, którzy są konkretnie predysponowani do tego, do danej, do danego konkursu i czterech tak trochę od czapy, więc, no ale tak nie do końca oczywiście od czapy, więc taki Kristaps Porzingis do konkursu rzutów za trzy punkty, nie wiem, DeMarcus Cousins, bo też się nauczył rzucać za trzy, e, tego typu, tego typu postaci bym, bym chciał do, do konkursu trójek.
Tak, Kristaps Porzingis. Hmm. Tak. E, no i
Kibice się tam gdzieś mocno oburzają, że nie ma Kelly'ego Olynyka, Kanadyjczyka urodzonego w Toronto, tak, który ma naprawdę niezły sezon pod względem trójek, bo rzuca ponad czterdzieści procent.
tak.
No, miejcie pretensje do Adama Silvera. Tyle wam powiem.
No, Kelly Olynyk, no, nie oszukujmy się.
No, kto lubi, ktoś kibicuje Kelly'emu Olynykowi.
Kto...
No to jest zawodnik daleko nieznany.
Dokładnie.
W Bostonie, w którym się nie kojarzy praktycznie żadnego zawodnika w tej chwili.
Dokładnie. Tak, tak. Oczywiście nie kojarzy się, żebyśmy nie dostali po, po mordzie w komentarzach, nie kojarzy taki przeciętny niedzielny fan N B A, bo ci, którzy N B A oglądają codziennie, Kelly'ego Olynyka na pewno, na pewno kojarzą, ale no nie oszukujmy się, nawet tak, nie ma tam, nie ma tam wielkich gwiazd.
Tak, tak. No nie ma tam wielkich gwiazd. Przepraszam.
Przejdźmy do ostatniego elementu soboty, który, który ja oglądam na żywo od czterech lub pięciu lat.
E, nieustannie i wciąż wierzę, że, że, że coś się zmieni.
Serio?
I rok temu przebłysk tej zmiany był za sprawą Zacha LaVine, Lawina. Nie mam pojęcia, jak powinno się to odmieniać, szczerze powiedziawszy, nigdy. Um, chyba Zacha LaVine'a. Um, w tym roku konkurencja jest dość... Yy, powiem tak, cieszę się, że w konkursie jest Aaron Gordon, ale wydaje mi się, że pozostała dwójka to troszeczkę może być strzał w stopę, jeśli chodzi...
Andre Drummond na pewno.
Tak, szczególnie Andre Drummond.
A kto jest tym czwartym?
Will Barton.
No to to jest też, wydaje mi się, gość, który ma naprawdę fajny skok dosiężny, ładnie idzie pionowo w górę, ale ja nie widziałem nigdy, żeby on zrobił coś fajniejszego niż...
Tak.
Oczywiście on robi fajne wsady, tak, ale to są wsady meczowe, takie typowo meczowe, gdzie wkładasz nad obrońcą, bierzesz go na plakat, a, a takie ewolucje dodatkowe to, to słabo, słabo to, to widzę.
Tak.
Nie wiem, chyba że poprosi Andre Drummonda, chłopaku, weź skocz do, skocz do bloku, to ja nad tobą zadankuję. No. Także nie, nie, nie wierzę ani w Bartona, ani, ani w Drummonda. Liczę na, na Aarona Gordona. Brakuje mi takich, no, ja wiem, że Gerald Green już występował wielokrotnie w konkursie wsadów, ale to jest człowiek, który powinien występować w konkursie wsadów, tak czy siak.
Tak, zdmuchać te świeczki z ciasteczek i inne rzeczy.
Na przykład, na przykład. To jest gość, który ma po prostu, kreatywny jest, tak? Ma wenę, ma ciekawe pomysły, e, więc ja myślę, że tutaj Gerald Green mógłby, mógłby pasować. E, ciągle mi brakuje DeAndre Jordana. Chociaż ja wiem, że to jest wysokie, ale no jak już bierzemy wysokiego, to nie bierzmy Andre Drummonda, jednego z największych kloców N B A. No.
Ciekawe, co zaprezentuje Andre Drummond. Nie wiem, czy,
Dwutakt.
czy on w ogóle jest coś w stanie zrobić. Sądzę, że on,
W pierwszej rundzie dwutakt z wyskokiem z jednej nogi, a w drugiej z naskoku.
sądzę, że on by dostał, on by dostał pięćdziesiąt punktów, gdyby zamiast wsadu wykonał na przykład celny półhak z pomalowanego. To, to już jest, to już by było.
Albo osobisty.
Albo <laughs> osobisty, to już by było.
Pięć celnych osobistych za każdy dziesięć punktów.
<laughs> Tak, tak. To, to byłby swoją drogą.
Taki konkurs, to też mógłby być dobry konkurs.
Właśnie, to już.
Konkurs rzutów osobistych.
Tak.
Idzie i pięciu najgorszych w całej N B A.
<laughs>
DeAndre, Drummond, nie wiem, Hassan Whiteside. Widziałeś w ogóle technikę rzutu teraz rzutów osobistych Hassana Whiteside'a?
Nie, chyba nie. Zmieniła się.
Staje pół metra od linii rzutów osobistych, czeka na podanie od, od sędziego i tak jakby robił naskok do rzutu z półdystansu, minimalnie podskakuje i jakby, wiesz, jakby dostał piłkę na rzut z pół dychy i w ten sposób rzuca osobisty teraz Hassan Whiteside.
Aha. Ale jest, jest jakiś efekt tego, czy gra...
Mistrzostwo. pięćdziesiąt sześć procent?
To, to chyba lepiej niż jego, niż jego, niż jego średnia w początku sezonu.
Chyba tak, chyba tak.
No.
Wiesz, to, to, to ma swoje podstawy jak najbardziej, bo to w tym momencie rzucasz w rytmie, tak? Tak jak na, boi-, na boisku.
Tak, nie sądziłem, że to jest w ogóle legalne, szczerze powiedziawszy.
Jest jak najbardziej legalne, możesz nawet normalnego jump shota oddać, wyskoczyć pionowo w górę na pół metra, na metr, ile ci się chce, byleś przy, bylebyś przy lądowaniu nie przekroczył linii.
Okej, to nawet nie wiedziałem.
Tak.
Człowiek całe życie dowiaduje się nowych rzeczy. Um, jeszcze wracając do konkursu wsadów, wydaje mi się, że już troszeczkę nasze oczekiwania ludzi co do rzeczy, które mają zostawać wykon- wykonywane podczas tego konkursu, są już nie do spełnienia dla zawodników N B A. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mm, bo jednak gdy, gdy ogląda się te konkursy z lat nawet osiemdziesiątych, gdy, gdy wygrywał je duet Dominique Wilkins, Michael Jordan, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale, ale gdy, gdyby ktoś dzisiaj wykonał te, takie wsady, jak wykonywali je Michael Jordan i Dominique Wilkins, to ja się nie zdziwię, jeśli ludzie by nie zaczęli mówić, że ten konkurs był rozczarowujący.
To na pewno, bo wiadomo, to są wsady już, które były, ale najważniejsza rzecz, której wydaje mi się teraz często brakuje zawodnikom przy, przy wsadach, przy, przy tym konkursie, to raz pewność siebie, a dwa taka dynamika, która towarzyszyła chociażby Wilkinsowi regularnie przy jego wsadach.
Tak, i nie ma rywalizacji, to też jest problem. Mm, była chwilę rywalizacja Nate Robinson, Dwight Howard, no ale nie oszukujmy się.
Ale to było chwilowe, tak, to było chwilowe, no i no, przydał, przydałby się taki pojedynek ktoś z kimś, tylko no nie ma kogoś i, i nie ma kogoś.
Tak. Tak, szkoda, że Andrew Wiggins. Wydaje mi się, że szkoda, że Andrew Wiggins nie chce wziąć udziału w tym konkursie. Też dlatego, że jest pewnie świadom, że Zach LaVine prawdopodobnie go wygra, ale to mogłaby być taka ciekawa rywalizacja pomiędzy dwoma zawodnikami.
Ale tu też jest problem, Andrew Wiggins jest zbyt grzeczny. Przecież tu trzeba zrobić show, tu trzeba pomałpować trochę, poskakać, tak, powygłupiać się.
Tak, też.
No i Robinson był świetny w tym zawsze, nie?
Tak, tak.
Tego, tego brakuje. Andrew Wiggins nie jest typem showmana, tak, także no ja mówię, taki Gerald Green. Kto, kto jeszcze? <clears throat>
Jest zawsze szansa, że, że sędzią będzie, jednym z sędziów będzie Vince Carter. Zakładam, że szansa jest dość spora, bo jednak Toronto, bo jednak
Myślę, że tak. A, tak, a co powiesz na konkurs Old Dunks?
Old Dunks, tak. Kogo byśmy wzięli?
Vince Carter, Vince Carter, Kobe Bryant.
Kogo byśmy wzięli do konkursu Old Dunks? Kobe, tak.
To na pewno ta dwójka. Kogo, kogo jeszcze?
Kogo jeszcze?
E, czekaj, trzeba szybko przejechać przez drużynę. Derrick Rose.
Derrick Rose, dlaczego nie?
Derrick Rose, co prawda nie, nie stary wiekowo, ale stary kolanowo.
Tak, tak.
Eee, Dirk to nie, no, bez, bez przesady.
Nie, no Derrick nie. Już Kevin Garnett byłby prędzej, chociaż on też...
Też, też jakoś tak nie, nie do końca. Mhm.
Rich, może, może, może można wziąć Richarda Jeffersona.
O! Richard Jefferson kiedyś startował w konkursie wsadów przecież.
O. Tak, tak, tak.
Nie pamiętam, który to był rok, ale był beznadziejny.
<laughs>
To pamiętam, że Richard Jefferson próbował, jeden wsad próbował zrobić sto osiemdziesiąt z zakosza z uwieszeniem się na łokciu i dojechał tylko tak do połowy przedramienia. <laughs> I spadł na, na, na nadgarstek. Masakra. Był tak słaby, poza tym był tak apatyczny. Nie wiem, czy ty widziałeś kiedyś najbardziej apatyczny zawodnik wybrany w konkursie wsadów, to był Tim Perry z Philadelphia seventy-sixers.
Chyba nie, chyba nie.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku, zdaje się, całkowicie wiesz, o, zrobiłem wsad, spuszczę głowę.
<laughs>
O, zrobiłem następny fajny wsad, spuszczę głowę.
Tak, no.
Także naprawdę to, to był strasznie apatyczny. Ewentualnie jeszcze Birdman, bo Birdman też brał udział w konkursie wsadów.
Tak, tak, Birdman, tak. No J R Smith jeszcze odmiany.
J R Smith, tak. Myślę, że Birdman mógłby, powa- mógłby powalczyć o, o nowy rekord, jeśli chodzi o liczbę nieudanych prób w konkursie wsadów.
Josh Smith, Josh Smith. Tak, tak, Josh Smith. No i jest jeszcze jeden zawodnik, o którym zapomnieliśmy, a który też brał udział w konkursie wsadów.
Dwight?
Przegrał go. No też, ale nie mówię o nim. Mówię o zawodniku teraz Miami Heat. Yy...
Eee... Amari?
Tak, Amari, który...
No ale Amari potrzebowałby Steve'a Nasha, który by mu podał piłkę z główki albo taką przy, przerzutką.
Tak, trzeba. No ale wiesz, Kanada, jest Kanada, więc Steve Nash coś tam wspólnego z Toronto ma.
No tak. No na pewno nie brałbym do podawania Gorana Dragicia.
Tak, na pewno. To na pewno. E, no więc tak, to by był ciekawy konkurs, na pewno ciekawy. E, jak myślisz, kto by wygrał w, w takim konkursie?
Vince.
Mimo wszystko Vince.
Vince by wygrał. Vince nie robi wsadów, bo nie musi robić wsadów, ale Vince, ja myślę, że on by dzisiaj spokojnie trzy sześćdziesiąt jeszcze zrobił.
Tak, tak, też mi się wydaje, że zastanawiam się.
Trochę powolne, trochę takiej...
<laughs>
Ee, ale to by podkręcili, wiesz, szybciej by chodziło, szybciej klatkowanie by chodziło i by wyszło zajebiście.
Ale trzysta sześćdziesiąt. Tak. <laughs> Tak, tak. To też moim faworytem byłby Vince. Zawsze się zastanawiam, co on jeszcze jest w stanie zrobić z, z tymi kolanami, które ma. Choć on jakby nie, nie miał jakiejś wielkiej kontuzji. No.
I bardzo dobrze, on się bardzo dobrze oszczędzał, bo on szybko przeszedł na rzuty z dystansu, przestał, przestał atakować aż tak obręcz i, i bardzo dobrze.
Tak.
Dzięki temu jest długowieczny.
Tak. Tak. I pogra pewnie jeszcze przez kilka lat. Hmm. Raczej dwa, ale jeszcze ma jeden rok kontraktu. Zastanawiam, zakładam, że to jest zawodnik, który może nawet dojść do czterdziestki.
No ostatnio zapowiedział, że chciałby dwadzieścia sezonów w N B A spędzić, tak jak Kobe.
Tak, więc zobaczymy, zobaczymy, czy w przyszłym roku Vince Carter dostanie swoje Farewell Tour, czy, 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 czy jednak nie będzie tak kochany jak Kobe Bryant. Czy mamy coś jeszcze, o czym chcemy powiedzieć? Czy, czy w lidze wydarzyło się coś wielkiego wczoraj na przykład?
Nie, myślę, że nie. Już odpuśćmy sobie ligę, czekajmy na Weekend Gwiazd, natomiast...
Czekajmy na Weekend Gwiazd. Kiedy przez...
Ale my mamy ogłoszenie parafialne.
Tak, mamy ogłoszenie parafialne. Yy, ogłoszenie parafialne, które powtórzymy.
Powtórzymy, tak. Pierwszy raz przyniosło bardzo pozytywne efekty.
Powtórzymy. Tak.
Jak widzicie zresztą regularnie pojawia się u nas dwóch chłopaków, którzy, którzy właśnie z ogłoszenia naszego w poprzednim podcaście się pojawili, czyli Michał Zawadzki i Maciek Jankowski.
E, I oni regularnie już do nas piszą, także jeżeli też byście mieli ochotę pójść ich śladami, dołączyć do naszej ekipy, to, to zapraszamy, przysyłajcie na, w zakładce redakcja jest adres naszej strony, gdzie adres naszego maila, na który możecie wysyłać. Czekamy na próbki waszych tekstów, no i zapraszamy, bo, bo chcemy poszerzać naszą redakcję. Im więcej, nie chce nam się pisać, tak.
Nie chce nam się pisać już. <laughs> Mam dość.
Tak, zdecydowanie. Mamy dość, także zapraszamy, chętnie przyjmiemy kolejne ręce do roboty, żebyśmy mogli leżeć, byczyć się i wyjechać na Kanary.
Tak jest. No właśnie, no to chyba tyle. Czy, czy dzisiejszy odcinek będzie taki ekspresowy, bo, bo Piotrek znowu jest, śpieszy się do pracy. Ja, ja, ja też muszę, muszę, muszę pisać, bo na razie nie mamy, nie mamy właśnie ludzi do zastępstwa, więc, więc tak, to by było chyba na tyle, bo zakładam, że wczoraj w N B A nie działo się nic wielkiego, bo ja jestem troszeczkę...
A nawet jeśli, nawet jeśli były tylko trzy dogrywki, kogo to obchodzi?
No nawet jeśli. A, no to mi nawet nie mów, to sobie obejrzę zaraz.
Obejrzyj zaraz, potem napiszesz recap i będziesz wszystko wiedział.
Mm. Tak, będę wszystko wiedział. Eee, Okej, no to to by było na tyle w takim razie. Eee, nie wiem, kiedy się spotkamy następnym razem. Pewnie, pewnie po weekendzie gwiazd sobie to jakoś podsumujemy, może a nuż wydarzy się coś, co nas w jakikolwiek sposób pozytywnie zaskoczy, albo, albo no będzie tak, tak źle, że, że aż trzeba będzie o tym powiedzieć.
Raczej po weekendzie gwiazd.
Mm, to więc to wszystko w tym odcinku Coast to Coast. Byli z wami
Piotrek Zarychta?
Krzysiek Uzdowski. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.
Cześć.